Siemano, ja jestem Damcio i witam was w kolejnym odcinku z Pokémon Emerald. Na wstępie chciałbym poinformować was, że dogrywam dźwięk do tego materiału, gdyż urwało mi materiał i coś się tam zepsuło. W dzisiejszym odcinku chciałbym zmierzyć się z liderem sali, a najpierw muszę pokonać właśnie tych giermków, jak można to tak nazwać, można tak powiedzieć. Odcinek będzie trwał około 9 minut, z tego co tu patrzę, 8 może. I właśnie będzie tak z tego powodu krótki, że właśnie mi tam właśnie się nagranie urwało, ale za to powiem wam, że chyba 3 kolejne będą trwały 26 minut, więc nie bójcie się, że będzie mało materiału. No ale no to już zaraz coś muszę chyba tu jeszcze sprawdzić w torbie, czy w Pokemonach właśnie. Już nie pamiętam, jak ten interfejs tu wyglądał. Aha, chciałbym zmienić właśnie miejsce Merilla z tym Kabuxonem, żeby właśnie Merilla teraz wyekspić trochę. Teraz jak patrzę na te levely, na levele tych Pokemonów, na drużynę, to w obecnym czasie jaka jest, to się zmieniła. A to dowiecie się za kilka odcinków dopiero. Oczywiście wiecie. Dlaczego chcę wyekspić Merilla? Gdyż jakbyś zdążyłbym go wyekspić do lidera sali, to bym łatwo wygrał. Bo jest to Pokémon wodny, ale trochę mi zajmie go wyekspienie, ale powiem wam, że warto jest, bo w przyszłości będzie moim jednym z najsilniejszych Pokémonów. Z tego co nagrałem te odcinki na zapas i teraz to dogrywam, to wiem, że jest dość potężnym Pokémonem. No i jak widzicie, nie mam tu za dużo. Problemy są takie małe raczej. Nasz przeciwnik jest zatruty, my ładnie go ciachamy absorpcją, sorry. Jest to Pokémon trawiasty kontra kamienny. Nasz ma przewagę. Jeszcze cios krytyczny, super efektywny, bardzo ładnie. Materiał nie będzie trwał za długo, więc wiecie.
Bardzo fajnie, pokonany. Może powiem coś o liderze sali. Lider sali to Roxana. Prowadzi ona jakąś szkółkę chyba, z tego co pamiętam w anime. Właśnie który szkoli tam właśnie młodych trenerów Pokemonów, coś w tym rodzaju było. Sala specjalizuje się w kamiennych Pokemonach, a sam lider posiada chyba Geodude i Nosopasa, czy coś takiego było. Nie jestem w sumie pewien. Zaraz się przekonamy tak naprawdę. Jak widzicie, tu nasz Kabuksen bardzo sobie daje radę tutaj. Dzięki atakowi typu Pokemona walczącego. I Szomisz też sobie daje radę, gdyż jest Pokemonem trawiastym. Dzisiaj zdobędziemy naszą pierwszą odznakę w tym regionie. Jakby tak patrzeć po seriach na moim kanale, to przeszliśmy region Kanto dopiero. I od razu popłynęliśmy do regionu Hoenn. No ale myślałem, trochę odskocznie od tych właśnie Pokemonów z Kanto. Gdyż jeszcze mam dużo serii z Kanto i właśnie chciałem trochę odpocząć od tego. Następną serią, jaką nagram, to będzie Pokémon Ash Grey, coś takiego było. Też bardzo fajna seria Pokemonów. Potem może jakiegoś sobie Blacka walniemy, albo White'a, dwójeczkę. Bo dwójeczkę nie grałem, tylko grałem w jedyneczkę. Fajnie by było może. Myślę, że to by się cieszyło dość fajną popularnością. Na razie oczywiście leci Naruciak razem z Pokemonami. Jeszcze Pokemon nie skończyliśmy. Jeszcze mam kilka odcinków do nagrania. Nagram to na pewno w tym tygodniu. Już na pewno się w tym tygodniu Pokémon skończy. No niestety, bo była to bardzo fajna seria. Bardzo fajnie się nagrywało. Zajmowała <laughs> bardzo mało miejsca na dysku i miała bardzo fajną oglądalność. Dużo na niej subów kupiłem tak naprawdę, zdobyłem. No ale wiem, że stać mnie na dużo więcej subów i na widzów oczywiście. Bardzo mnie cieszy, jak ktoś w komentarzach wpisze, że fajny filmik, to, tamto. Można tu sobie właśnie przeczytać w tym Pokédexie, jakie mają ciekawostki jakieś o tych Pokemonach.
Chciałem tam właśnie sprawdzić, czy jest lista ataków, na którym levelu się uczy jaki Pokémon. No ale nie było. Właśnie chyba teraz chciałem to zobaczyć. O, mamy tu spotkane 17, posiadane 5. Moja drużyna będzie się bardzo zmieniać, powiem wam. No i właśnie tu możecie sobie przeczytać właśnie. Jego ciało jest pokryte, a nie zdążyłem przeczytać tak szybko. Tu mamy porównanie do trenera wzrostowo. Ale dobra, przejdźmy tutaj już do lidera sali. O właśnie, tak jak mówiłem, szkoła trenerów. No, Geodude na pierwszy Pokémon. Tak jak myślałem. Nasz Mery tu nie da rady. Zmienię na Shromisha. Shroomish, dobrze mówię? Absorpcją tu będę nawalał. Dobrze sobie bardzo radzi. Kamienny grób, dość potężny atak, który zabiera nam bardzo dużo życia. Ale nie zabija nas. Jeszcze mam większą połowę. Nasz przeciwnik używa kuli obronnej, która zwiększa mu obronę. Jeszcze raz absorpcja. Została mu minimalna ilość życia. Czego teraz użyję? Jeszcze raz absorpcji. Gdyż to jest teraz najlepszy ruch, tak moim zdaniem. Co mógłbym zrobić. Super efektywny. Kolejnym Pokemonem naszej przeciwniczki będzie Tuzuzum. Mario osiągnął poziom 7. Szomi osiągnął 10. Bardzo fajnie, nauczył się ruchu nasiono mocy. Bardzo przydatny ruch. Bardzo potężny zresztą. Teraz wystawię znowu Marila, żeby znowu tam jakiś expa dostał. No ale co wam powiem. To już będzie niedługo koniec tego odcinka, gdyż mi urwie ten odcinek niestety. No ale nie zobaczycie całej walki z liderem. Zapewniam was, że wygrałem. A po tym zaczepił mnie jakiś gościu, że mu porwali Pokemona czy coś takiego było. Jeszcze tą walkę zobaczycie do końca, raczej tego Pokemona jeszcze zobaczycie, jak go pokonam. Niestety urwało mi następny. Takie coś już się nie zdarzy, gdyż nagrywam w inny sposób, zabiera to dużo mniej miejsca. No i po prostu nie będzie mi urywać tego. Shroomish padł. Kobuksem będzie chyba moim kolejnym Pokemonem.
Już mnie trochę gardło boli, bo dzisiaj miałem ciężki dzień, powiem wam. Cały dzień w pracy tak naprawdę. No i tu wygraliśmy z Geodude. Mario osiągnął poziom 8, bardzo fajnie. Kabuxon 17, też również bardzo fajnie. I tak, Nosepass. No ale to już by było, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć! Jeszcze ostatnie sekundy tak naprawdę. Nosepassa, możecie sobie obejrzeć jego taniec. Jak zmieniam Pokemona chyba. Na Kabuxona na pewno. No ale to już subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Teraz już ostatecznie cześć!